Już idziemy, Ruperciku.
Ale nadal potrzebujesz osoby, z którą wytworzysz pewien rodzaj więzi rodzicielskiej. Całe życie zajmuję się ludźmi i swoimi rodzicami. Jako terapeuta potrzebuję znaleźć wewnętrznego rodzica, który będzie ze mną współzawodnił siłę. Widzisz realne zmiany i widzisz, że jesteś silny. Trudna sprawa.
Zbieram się na zajęcia. Dzisiaj z wielką torbą jadę. Dzisiaj jadę z wielką torbą, ponieważ muszę wziąć ze sobą płótno. I widzę już, że ta torba się średnio sprawdza. Ach, kupiłam sobie ostatnio nową. Taką torbę sobie kupiłam, ale ona jest aż chyba za duża, bo mi się wszystko w środku przewraca, a mam tam termos z kawą. Liczę na to, że się nie wyleje, bo on czasami potrafi, ale na wszelki wypadek mam zawinięte w reklamówce, bo kiedyś tego nie zrobiłam i miałam wszystko w kawie. <laughs> Także teraz dla ostrożności. Płótno pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Dzisiaj mamy na zajęciach malowanie z pozującego modela, także postać.
Jutro umówiłam się do fizjoterapeuty. Um, fizjoterapeuta, jak on się nazywa? Od szczęki. Do fizjoterapeuty stomatologicznego, ponieważ pojawił się u mnie problem. Co prawda już mi przeszło, więc trochę nie wiem, czy jest sens, że idę, ale może, chociaż może faktycznie lepiej, lepiej pójść, sprawdzić, no nie? Ale miałam przez moment w styczniu, czy przez święta to chyba, tak, przez święta mi to się zdarzyło. Nie wiem, czy o tym mówiłam we vlogu, ale strasznie mnie bolała szczęka tutaj, ale tak okropnie, że nie mogłam otwierać buzi. Każde otwarcie buzi, kichnięcie, ziewnięcie, cokolwiek. To był taki ból, że masakra. Nigdy czegoś takiego wcześniej nie miałam. Nie wiem, czym to było spowodowane. Mogę tylko podejrzewać, że jakimś stresem czy co. Ale to mi się zdarzyło tylko raz i też w przeciągu całym. Nigdy tego wcześniej nie miałam przed założeniem aparatu, ani w trakcie noszenia aparatu. Dopiero właśnie teraz przez święta coś takiego mi się przydarzyło. E, ogólnie to miewam jakieś takie problemy gdzieś tutaj w, przy uchu, jednym albo drugim, że gdzieś tam czuję, że to jest od szczęki, bo to tutaj jakieś są napięcia. Czasami budzę się w nocy, bo tak zgrzytnę zębami, że mnie coś zaboli. Więc chciałabym, żeby to jednak ktoś zobaczył i dostałam namiar od mojej ortodontki. Miałam iść w ogóle w styczniu, ale no sesja, była sesja, <laughs> więc nie, nie dało się. I teraz e, się umówiłam na jutro, niedługo mam też wizytę u ortodontki, więc chciałabym tego fizjo ogarnąć przed wizytą u ortodontki, ponieważ ortodontka też chciała już mi wprowadzić kolejny jakby etap leczenia.
Czyli wyrównać górną szczękę z dolną, ale nie chciała tego robić, póki wiedziała, że gdzieś mi się tutaj coś dzieje nie tak jak trzeba i po prostu nie była pewna, czy może to wprowadzić, bo to też by się wiązało trochę z zaciśnięciem szczęki, jeśli dobrze rozumiem. Są chyba takie wyciągi, gumki czy coś, które łączą e, górną szczękę z dolną, po to, żeby mm, dopasować górną szczękę z dolną właśnie, no, żeby te zęby po prostu pasowały do siebie, bo w tej chwili jest tak, że jak ja zagryzam, jak zamknę tak szczękę, to te zęby do siebie nie pasują i to jest niesamowicie irytujące i bardzo przeszkadza przy gryzieniu. Ja czasami dosłownie na przykład makaronem, wiecie, takimi nitkami jak od spaghetti, to się po prostu potrafię dusić, bo nie jestem w stanie ich przegryźć, bo mi się gdzieś tam, wiecie, no nie trafiam tymi zębami i po prostu też mam wrażenie, że przez to mój układ pokarmowy na tym może cierpieć, no bo jednak, wiecie, źle przegryzione posiłki to też nie jest zdrowe. A, piję poranną kawę i zabieram się, właśnie nie wiem za co. Jak widzicie, choinka jeszcze nie została <laughs> rozebrana, ale już sobie przyniosłam karton na bombki. Także mam zamiar się tym zająć, ale chciałabym też jechać do miasta. Wczoraj byłam u tego fizjoterapeuty od szczęki i słuchajcie, wychodzi na to, że mam e, poważne problemy ze stawami tutaj, e, które są problemami już od, od wielu, wielu lat e, prawdopodobnie. Znaczy, no na pewno tak jest, bo po całym wywiadzie i tak dalej, jaki tam e, miałam, no to sama sobie zdaję z tego sprawę, że to są po prostu zaniedbania wieloletnie, e, które, jeśli dobrze zrozumiałam, po prostu jest to powiązane z zaciskaniem szczęki, z złym trzymaniem języka e, w nieodpowiedni sposób, e, że ta szczęka jest nierozluźniona i po prostu napięcia mięśniowe.
I to wszystko jakby się nakłada na to, że jest problem ze stawem, który też może wynikać poza tymi napięciami mięśniowymi, no z tej, z, z tego, że ten zgryz był krzywy. Więc było po prostu bardzo dużo nieprawidłowości, które wpłynęły na to, że po prostu teraz podczas leczenia ortodontycznego nasiliły się pewne rzeczy, pewne objawy i nie wiem, czy dobrze myślę, ale wydaje mi się, że to już było jakieś zapalenie stawu. E, tak przeczytałam potem w internecie. W sumie wczoraj nie dopytałam tego faceta, czy tak mogło być, ale no chyba mogło. E, na szczęście to jakby samo minęło. <clears throat> No tylko, że wiecie, no trzeba coś z tym zrobić, żeby to się nie pojawiało. No jestem, jestem właśnie ciekawa, czy da się to na tyle naprawić, żeby mi się już tak nie działo. Na pewno teraz czeka mnie kilka wizyt u tego fizjoterapeuty i poza tym do logopedy muszę iść też, ponieważ też język wypycha mi zęby do przodu. Ja e, nieświadomie oczywiście, bo to się nie dzieje świadomie, ale mam tak, że ten język jest gdzieś tam pomiędzy tymi przednimi zębami i wpycham go nieświadomie pomiędzy te zęby, e, wypychając przez to do przodu zęby. Więc mogłoby się okazać, że po całym leczeniu ortodontycznym i retencyjnym, bo jeszcze po, po tym jak aparat zostanie zdjęty, to jeszcze jest takie leczenie retencyjne, które właśnie ma zapobiegać nawrotom wady. Jest ryzyko, że jak tego języka nie ogarnę, <laughs> jak on się nie przestanie przesuwać do przodu, no to wróci mi po prostu ta wada. Mogę, mogę te zęby mieć znowu wysunięte z powrotem. Dlatego y, tutaj akurat do logopedy, nie do fizjo, tylko logopeda się tym zajmuje. Powinien dać mi jakieś ćwiczenia i tak dalej. W ogóle nie wiem czemu, kiedy mówię, męczy mi się głos. I teraz mam tak od wczoraj i nie wiem, czy to <laughs> jest związane z tą fizjoterapią, ale mówię i czuję, jak mnie... Gravi, no, co ty robisz? Czemu mnie atakujesz? Nie wiem, czy to było widać, ale ona tak machała łapami. Na, w ten sposób chyba się domaga głaskania. Także tak. Eee, no, także chciałam Wam to opowiedzieć tak w ramach ciekawostki, bo też mm, może żeby Was przestrzec, bo <clears throat> jeżeli już czujecie jakiekolwiek e, lekkie bóle i tak dalej, to może warto już teraz zadziałać i coś z tym zrobić, żeby się nie wydarzyło to, co mi, bo to naprawdę bolało. Ja nie mogłam ani ziewnąć, ani kichnąć, jedzenie mnie bolało, po prostu przeżuwanie. Tragedia, straszny był ból.
Wczoraj miałam e, <clears throat> też rozluźnianie częściowe tych, no kurde, słyszycie to? Ja mam jakąś chrypę, nie wiem, co się dzieje z moim głosem. Gardło mnie, znaczy gardło mnie nie boli tak z bólu, tylko od mówienia, tak jakby mi się męczy. Coś też chyba powinnam z tym zrobić, bo to też chyba nie jest normalne. Myślicie, że u logopedy też takie rzeczy sprawdzają? Bo mam tak czasami, to nie jest pierwszy raz, że kiedy mówię, to tak mam wrażenie, jakbym strasznie dużo wysiłku potrzebowała, żeby to robić, żeby mówić i gdzieś tam zaczyna mnie aż jakby mięśnie wewnątrz, tam w gardle gdzieś mnie bolą. Dziwne. Gdzie te pieseczki? Muszę wam pokazać pieski. Wróciłam do domu, jestem już też po obiedzie, więc mam aktualnie chwilę, zanim pójdę orobić dalej jakieś rzeczy i pokażę Wam szybko, co kupiłam, bo byłam w tym Ochniku faktycznie <laughs> i zrobiłam dosyć spore zakupy. Nie wzięłam wszystkiego, co chciałam i tak postanowiłam się ograniczyć. I kupiłam tylko takie totalne basiki. Nie będę mierzyć na sobie, bo w sumie gdzieś tam mogliście już widzieć te urywki tych rzeczy. Wzięłam trzy bluzki z krótkim rękawem. Wszystkie w takim samym kroju. To są takie bluzeczki dopasowane. Z, słuchajcie, one były za trzydzieści złotych powiedzmy. Tam bez paru groszy. No, a bez dziesięciu groszy. <laughs> Wszystkie w rozmiarze S wzięłam. X S-ki były trochę za bardzo opięte. M-ek już w sumie nie mierzyłam, bo te były naprawdę tak akurat. Wahałam się między X S a S, ale jednak te wydaje mi się, że dużo lepiej leżały, bo nie były takie, wiecie, obściśnięte. Fajna długość rękawka, to mi się nawet spodobało. Yy, prążkowany materiał i takich bluzek wzięłam trzy w różnych kolorach. Ten jest bardzo twarzowy, uważam.
Wiem, że nie każdy lubi pewnie różowy, chociaż to jest taki łosoś, to jest taki brudny róż, coś takiego. Ja się w takim kolorze dobrze czuję. Dodatkowo, słuchajcie, aha, jeszcze, wiecie co, ja to mam pecha. Do wczoraj było jeszcze dodatkowe minus dwadzieścia procent na te wszystkie rzeczy, które już były przecenione. I ja to widziałam na stronie, że jest dodatkowe dwadzieścia procent i myślałam, że jak dzisiaj tam pójdę, no to dalej ta promocja będzie. Niestety się okazało, że to było do wczoraj. A wczoraj mi się nie chciało jechać, bo wczoraj miałam tego fizjo i tak się bałam, że żeby czasami mi się, wiecie, czas nie omsknął, <laughs> żeby nie było czasami za późno i ja nie wiem, po prostu jak mam coś do załatwienia albo jakiegoś lekarza czy coś, to nie jestem w stanie nic zrobić przed tym. Po prostu jakoś tak za bardzo się tym stresuję potem i się spinam. A zakupy to wolę robić na luzie, a nie, wiecie, patrzeć i kontrolować czas, dlatego ostatecznie wczoraj nie pojechałam. A teraz żałuję, bo można było jechać dużo wcześniej i pójść na te zakupy i miałabym jeszcze minus dwadzieścia procent. Ale dobra, po prostu moje cebulackie serce teraz krwawi, <laughs> że się tak stało. Ale dobra, i tak ceny były ok. To jest zwykła, basicowa, prosta bluzka. Tej chyba nie było na nagraniu, ale to po prostu nie ma co pokazywać. To jest zwyczajna, najzwyklejsza bluzeczka. Ale ją wzięłam, ponieważ ona kosztowała sześćdziesiąt złotych, przeceniona z dwustu pięćdziesięciu nawet. A słuchajcie, to jest sto procent wełna merino. I to jest taka bluzeczka, ona jest cieniutka. Ona się idealnie nada pod, no na zimę, pod sweterki, jako taka odzież termoregulująca, czy jak to się tam mówi, termoaktywna, o bardziej. Więc wzięłam, no bo uważam, że sześćdziesiąt złotych to jest naprawdę dobra cena. Mówię, polecam Ochnik. Odkryłam, to jest moje odkrycie i yy, odkryłam w tym roku, że mają bardzo fajne basiki. Yy, dobra, następna, kolejna prosta basic. Skład jest inny, ponieważ już Wam mówię dokładnie, no wiskoza dziewięćdziesiąt pięć procent plus elastan, żeby to było trochę bardziej, wiadomo, elastyczne. I takich bluzek wzięłam dwie. To też z myślą pod sweterki. Czasami jak macie wełniane swetry, to niekiedy swetry gryzą. Ja swetry uwielbiam, mimo <laughs> nawet jakby miały gryźć. I bardzo je lubię oczywiście na takie bardzo zimne mm, dni, kiedy jest na minusie. Ale właśnie przydają się wtedy takie bluzeczki z długim rękawem, cieniutkie, żeby sobie nałożyć jeszcze pod ten sweterek i wtedy sweterek nas nie gryzie, mamy podwójną warstwę i jest już turbo ciepło. Lub cieńszy sweterek, yy, też się właśnie to sprawdzi, takie bluzki pod cieńszy sweterek, żeby było nam jeszcze cieplej. Lub tam, nie wiem, pod marynarkę, czy jak wolicie. I dokładnie taką samą bluzkę wzięłam również w kolorze beżowym, no bo wiadomo, pod jaśniejsze ubrania.
Kolejna rzecz i tutaj się wahałam nad kolorami, bo no wzięłam taki ciemnozielony, taka butelkowa zieleń, trochę morska, trochę butelkowa, coś takiego pomiędzy, bo bardzo mi jest dobrze w tym kolorze, ja kocham zielenie. Ona była za czterdzieści złotych niecałe. I to też jest już wiskoza, z tym, że nie wiem, czy to nie był ciutek gorszy skład. Zaraz Wam powiem. Wszystko Wam pokażę, bo jeżeli będziecie jeszcze zainteresowani. Wiskoza siedemdziesiąt procent i trzydzieści procent nylon, więc no powiedzmy, że trochę ten skład jest gorszy, ale, ale i tak. I te bluzeczki były chyba aż w czterech, aż mi się język plącze, <laughs> aż w czterech odcieniach. Była czarna, no właściwie były praktycznie takie same jak te, e, czyli zielona, taka e, różowa, kremowa i czarna. Nie wiem, czy była beżowa, chyba nie, beżowej chyba nie było, więc no ja się zdecydowałam ostatecznie na tą, ale jeszcze się wahałam między tymi dwoma, nawet chciałam obie, obie wziąć, bo wiecie, to też jest totalny basic, fajny do jeansów, do spódniczek, do, no, do wszystkiego i pod, <laughs> i też może być pod coś. Natomiast to już tak z myślą bardziej na wiosnę, kiedy już nie będzie trzeba nosić grubych swetrów, ale jeszcze długi rękaw się przyda, czyli jesień. Jedno, czego mi brakowało, to brakuje mi innych krojów dekoltów, bo y, większość była raczej właśnie taka. Były też golfy, ale tam już były z jakimiś dodatkowymi guziczkami, coś to już mi się nie do końca podobało. I mieli też bardzo dużo bluzek, jak już też miały inne, na przykład w taki szpic, yy, czy w serek, czy jak to tam nazwać, to mieli też takie bluzeczki, ale już rękaw był trzy czwarte, a ja nie lubię rękawa trzy czwarte. Dobra, i ostatnia rzecz, którą kupiłam, to sweterek i go na pewno widzieliście na ujęciu z telefonu, jak mierzyłam. Taki zwykły, prosty, też basicowy, raczej z myślą, żeby go narzucać na coś pewnie odpięty lub w wersji takiej domowej, żeby sobie narzucić. I do niego też były do kompletu spodnie, podobne jak mam teraz na sobie. Czekajcie, może wam pokażę. Zwykłe spodnie e, dzianinowe z szerszą nogawką. Nie zwężoną, tylko taką e, szerszą. I w tych spodniach mi się bardzo wygodnie chodzi po domu, dlatego się zastanawiałam, żeby jak już było w komplecie, to dokupić. Spodnie były za około osiemdziesiąt złotych do kompletu i tak sobie wyobraziłam, że taki fajny śmietankowy komplet po domu bym miała. No ale jednak odwiesiłam te spodnie. Też wychodząc jeszcze zobaczyłam fajne bluzy z takimi ładnymi naszyciami.
A bluzy też nie mam, przydałaby mi się tak, wiecie, czy do na studia jak teraz chodzę, czy do domu właśnie, żeby było y, też cieplej i wygodniej. Ale też już były tylko rozmiary X S i S, a wydaje mi się, że bluzę to akurat mogłabym mieć trochę luźniejszą, czyli M-kę. Chociaż nie mierzyłam, więc nie wiem. I tak mnie kusi, żeby jeszcze sprawdzić. Dobra, y, już nie gadam więcej. Y, idę robić inne rzeczy, y, bo jeszcze mam do dokończenia tą choinkę do rozebrania. Jeszcze tego nie zrobiłam do końca. Zaczęłam, ale musiałam jechać i w ogóle, więc tak.